Programiści w bogatych krajach praktycznie żyją w kartonie. Programiści w biednych krajach, królowie złoci. Czyli na bazie tego możemy powiedzieć, że Polska nie jest bogatym krajem, jakbyśmy tego nie wiedzieli. A w dzisiejszym odcinku wcze-, wczesne decyzje w techu i C T O i wydajność inżynierów. Czas zacząć. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest odcinek ITea Morning na trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jest to praktycznie przedostatni odcinek przed sezonem, em, na urlopowym. W sensie ja nie będę miał cały wrzesień urlopu, ale cały wrzesień będą tylko po dwa odcinki, e, naraz. Co to znaczy? Pierwszego września będzie odcinek, w piątek nie będzie i później będą regularnie wtorek, czwartek, czyli to będzie szósty, ósmy, e, i tak dalej, i tak dalej. W poczo-, wraz z początkiem października, czyli praktycznie wraz z pierwszym października, czyli to będzie, jeśli dobrze widzę, no dobra, nie wraz z pierwszym października, bo to jest sobota, ale wraz z trzecim października wracamy do normy. Em, jako regularny słuchacze też pewno macie dość, jak o tym pierdzielę, więc zaczynam odcinek. Em, Pierwszy artykuł, jaki jest, jest to ciekawa rozprawka poświęcona, e, poświęcona o tym, jak to ciekawie decyzje na początku mają długotrwały wpływ. E, przykład takiej decyzji, autor mówi o startupie, w którym pa-, pracował, jeśli dobrze pamiętam, Stripe. E, przyznam się szczerze, sprawdzałem, co Stripe robi, ale nie pamiętam już. E, i jak te decyzje początkowe, i nie tylko duże, ale także mniejsze, mają wpływ na wszystko nawet do teraz. E, daję przykład takich dużych decyzji, które no, można powiedzieć, no bat, przecież wiadomo, że to ma. Pierwsze, co zaznacza, że tak naprawdę, że po-, podjęcie decyzji o Mongo spowodowało, że większość baz to było Mongo. Wiadomo, były jakieś może wyjątki, ale, e, no, zmienianie bazy danych jest rzadkie i naprawdę musi być ostro uzasadnione. Dodatkowo podkreśliłem słowo bigot. Chyba wymawiam źle, bo bigot to jest osoba, która, no, rasista, małostkowa taka osoba. To się chyba wymawia begot. Um, a zobaczmy, bo jeszcze nie jestem pewien. Begot?
God.
Begot. Jeśli uwierzyć Goldowi, begot. E, oznacza, że spłodzić powoduje. Może to jest po prostu na przykład, e, że przemoc rodzi przemoc w pewnym sensie. E, więc I T uczy także języków. E, no i to, że bazy danych to jest jeden przykład. Drugi sytuacja jest taka, że no praktycznie jeśli już wejdziemy w jakiś język, no to decyzje o zmianie języka nie są łatwe. Przykładem, ja sam widzę to w Displaycie, jako że na początku był P H P, teraz dopiero się zaczyna ten stack ostro rozszerzać, ale dalej większość rzeczy jest P H P-owa. No i podobnie jest z serwisami. W większości wypadków, jak się podejmie jakąś decyzję o platformie, agnostyka nie jest taka zbyt częsta. Dyskutowaliśmy już o tym parę razy, że ludzie mówili o tym, że no przecież dlaczego się tak związywać, bo to nie są częste zmiany. Że nawet jeśli zrobimy naszą warstwę abstrakcji, to nie jest to super rozwiązanie. Ja osobiście uważam, że nigdy nie wiemy, co jakiejś platformie odwali i może nas na przykład z jakiegoś powodu odciąć, więc warto jest mieć jakieś alternatywy, ale no też rozumiem tą decyzję. Autor zaznacza także, że to nie jest tak, że tylko te najwyższe decyzje. Sam stwierdza, że na przykład kwestie, jak zostało zaprojektowane A P I, no to takie łatwe nie jest zmiany, bo na przykład będzie trzeba utrzymywać A P I wersję jeden, wersję dwa, więc no przez osiem lat rozwijania aplikacji praktycznie stare, stare sposoby, jak zostało zaplanowane A P I, dalej się działa. Podobnie jest to, jak są workery pod A P I zaprojektowane, gdzie się odpalają i że, co mnie bardzo ciekawiło, dyskusja o już wykorzystaniu wątków. Podjęli decyzję, że nie będą korzystać z wątków i tak naprawdę prawie dekadę dalej to się nie zmieniło. Dalej jest wiele różnych takich jeszcze wyciągniętych wniosków i um, jest to dla mnie o tyle bardzo ciekawe, bo to jest trochę z perspektywy architektury. Gdy coś jest planowane, gdy coś planujemy robić, musimy podjąć decyzję między future proofing a dostarczeniem teraz, bo trochę to jest tak jak z budynkami. Jeśli budynki muszą mieć solidne fundamenty, więc jeśli chcemy naprawdę mieć dobre budynki, fundamenty trzeba wylać, pozwolić im osiąść. Tak naprawdę robota w ziemi trwa czasami o wiele dłużej niż robota nad ziemią, bo to są bardzo istotne rzeczy. I my jako architekci w I T musimy zbalansować tą pracę w ziemi z faktycznym dostarczaniem rzeczy, bo nie możemy sobie pozwolić na zrobienie super fundamentów, bo po prostu no, jak dwa lata nic nie dostarczymy, to już będzie problem. Więc gdzieś trzeba zacząć robić te, te, te trade-offy i czasami te decyzje no, mogą być istotne na dziesięć lat, lat w przyszłość. Mnie to osobiście trochę przeraża. Okej, idziemy dalej. Um, I znowu z jakiegoś powodu mi przyłączy nie to okno, co trzeba. Anyway, naszym następnym materiałem jest znowu materiał od OK. Jakiś czas temu mieliśmy ich książkę wydajności, gdzie autorzy robili review z rozmowami z wieloma C T O na temat efektywności i doszli do ciekawych wniosków. A mianowicie w efekcie ich rozmów stworzyli taką, nazwijmy to pseudo, chciałem powiedzieć piramidę, ale takie schodki, że jest pięć takich etapów, że mamy qualitative, data curious, people driven, software driven, strategic advantage. I że zalecają autorzy, że jak czytacie ten artykuł, to żeby się nieco zobaczyć, w którym momencie jest wasza firma. Jest to moim zdaniem bardziej adresowane do startupów, więc software house'y może to się super nie przełożyć, ale na przykład zaczyna się od dyskusji na temat qualitative, że to jest moment, że to jest taki moment, w którym tak naprawdę główną metodą uprawiania wydajności jest retrospektywy, że tu się może pojawić test-driven development, że to jest ten moment, w którym to się zaczyna przewijać. Oczywiście zakładamy, że już mamy firmę, która chce się rozwijać, która już czuje, że potrzebuje tą jakość i tak dalej, że mamy e, bardzo, e, jakby to powiedzieć, e, elastyczne godziny pracy i mamy e, dużą autonomię pracowników. E, no i autor zaznacza, że przejście dalej powoduje, że organizacja zaczyna w końcu przyglądać się engineeringowi, że coś tutaj zaczyna być, e, zaczyna by, że nie do końca się wszystko z wydajnością podoba i zaczyna się na pewne rzeczy patrzeć, że pojawiają się O K R-y, zaczyna się różnego typu team engagement, że pojawia się hiring strategy i że to jest tak, że jakieś pierwsze metryki się pojawiają, że na przykład pojawiają się bug, e, e, liczenie bugów, pojawiają się alerty, pojawiają się no, ankiety, jeśli chodzi o zadowolenie pracownika. To wszystko wygląda mi bardzo znajomo, bo to jest mniej więcej rzeczy, które my w Displate nie tak dawno temu przerabialiśmy. I że później wchodzi się na taki etap, że jesteśmy people driven i po prostu w ten sposób patrzymy na efektywność. Że tak naprawdę najlepsze, najlepsze zespoły w pewnym sensie wyznaczają targety tego i że jest tutaj regularne, spłace, regularne płacenie w inwestowanie w narzędzia, w procesy, w technologie, że jest, pojawiają się dashboardy, które patrzą na DORA metryki. Wydaje mi się, że gdzieś niedługo będziemy mieli materiał, który będzie omawiał, co to są metryki DORA, więc nie będę tego mówił. Jest dyskusja na temat patrzenia S L A, czyli no to jak bardzo, jak, jak, jak dobrze działa nasz serwis, czyli jak, jak, jak jest jego poziom dostępności i wiele, wiele innych rzeczy. Warstw jest tam więcej, później się zaczyna już robić trochę bardziej ciekawie i abstrakcyjnie. Moim zdaniem z perspektywy takiego, nazwijmy to przeciętnego czytacza, e, przyznam się szczerze, aż tak dobrze nie jestem w stanie powiedzieć, jeśli chodzi o poziomy zawodowe, które prezentujecie, prezentujecie, ale mam wrażenie, że jednak więcej jest tutaj osób, osób na poziomie individual contributora albo jeśli już jakiegoś menadżera, gdzie z waszej perspektywy myślę, że ten i tak samo moje, ten artykuł bardziej pomaga pewnie się odnaleźć w organizacji, patrzeć na to, co nas czeka w najbliższym czasie. Ciekawy materiał. Podsumowując, dziś przerobiliśmy dwa materiały. Popatrzyliśmy sobie wpierw na e, ciekawe rzeczy związane z właśnie decyzjami z przeszłości, jeśli chodzi o technologię, oraz o tym, jak organizacje patrzą na efektywność inżynierów. To wszystko na dzisiaj. Widzimy się jutro.